Użytkownicy systemu Comarch ERP XT w ramach internetowej wymiany dokumentów ze swoim księgowym mogą m.in. przesyłać dokumenty, zamieszczać do nich dodatkowe opisy i wyjaśnienia, a także korzystać z listy kategorii otrzymanych od swojego biura rachunkowego. Podobnie jak inne systemy Comarch ERP, system Comarch ERP XT posiada wbudowaną integrację z usługą Comarch OCR, dzięki czemu możemy dodać do systemu dowolną fakturę za pomocą pliku. W aplikacjach mobilnych dodatkowo można wykorzystać w tym celu aparat w smartfonie. Następnie dokonujemy weryfikacji dokumentu, sprawdzamy, czy wszystkie wartości z faktury przeniosły się prawidłowo na formularz. Jeżeli tak, wskazujemy kategorię kosztu spośród listy kategorii otrzymanych od swojego biura rachunkowego. Uzupełniamy dodatkowe informacje dla księgowego, np. wyjaśniające, czego dotyczył dany koszt. Zapisujemy dokument, dzięki czemu nie musimy wprowadzać danych z faktury ręcznie. Użytkownicy systemu Comarch ERP XT mogą również skorzystać z ewidencji dodatkowej przychodów oraz ewidencji dodatkowej kosztów. Oba rodzaje ewidencji służą do rejestracji dokumentów, które nie są fakturami, a które użytkownicy chcieliby osobno ewidencjonować w systemie Comarch ERP XT i przekazywać do biura rachunkowego. W ten sposób można przekazać dodatkowe dokumenty związane z przychodami oraz kosztami, np. potwierdzające odsetki bankowe czy też polisy ubezpieczeniowe. Dodajmy zatem przykładowy dokument do ewidencji dodatkowej kosztów. W tym celu wybieramy ewidencję kosztów i klikamy w Dodaj dokument. Pojawia się formularz zapisu ewidencji kosztów. Na formularzu wskazujemy kontrahenta oraz uzupełniamy wszystkie wymagane informacje. W sekcji Elementy wprowadzamy kwotę poniesionego kosztu oraz wybieramy jego rodzaj. Wymieniając dane z biurem rachunkowym, warto określić również kategorię zakupu oraz dodać dodatkowy opis do dokumentu, co z pewnością pomoże naszemu księgowemu rozwiać wszelkie wątpliwości i szybciej zaksięgować dokumenty. Możemy również dodać załącznik, który posłuży jako dowód księgowy dla naszego księgowego. Wszystkie uzupełnione informacje wraz z załączonym dokumentem zostaną przekazane do biura rachunkowego. Jeżeli chcemy, aby podczas uzupełniania dokumentu kategoria zakupu podpowiadała się automatycznie dla konkretnego kontrahenta, możemy ją przypisać w ramach formularza. Wybieramy interesującego nas kontrahenta oraz wskazujemy odpowiednią kategorię wydatku.